Cześć, nazywam się Adrian Bacik i prowadzę kanał Royal Boxing. Jeżeli jesteście zainteresowani kolejnymi ciekawostkami ze świata boksu, zapraszam Was serdecznie.
Tu widzimy bardzo fajną technikę, ale trudną. Jest to akcja w półdystansie. Bijemy ciosy na korpus i w pewnym momencie podnosimy łokieć przeciwnika, otwierając sobie przestrzeń, czy to jest wątroba, czy to jest śledziona. Teraz będzie parę razy wolno i za chwilę będziecie sobie mogli zobaczyć, jak ta technika wygląda w wykonaniu szybszym. Powtórzę jeszcze raz, nie jest to łatwa technika, więc jak będziecie chcieli sobie ją wykorzystywać, bo się Wam spodobała, to polecam naprawdę bardzo dużo ćwiczyć i powtarzać, szczególnie ten chwyt.
Jeżeli podobał się Wam odcinek, pamiętajcie, aby udostępnić, zasubskrybować i dać łapkę w górę. Hej!